Dzień dobry kochani, Paulita znowu w kuchni Wita. Słuchajcie, jest piątek, piąteczek, piątunio. Ja wiem, że w ten dzień nie wszyscy jedzą mięso, ale ci, co w ogóle nie jedzą, no to nie skorzystają niestety z przepisu. Ci, co jedzą, nie muszą dzisiaj. To jest na przykład pomysł na sobotę albo na weekend, na sobotę albo na niedzielę. Bardzo ważna informacja. Słuchajcie, mamy czerwiec i niestety z dniem 1 lipca ulega zmianie cena Thermomixa. Także jeśli się zastanawiacie, no to korzystajcie z tego jeszcze, kupujcie po starej cenie. Naprawdę, 1 lipiec to jest taka data, bariera, która zostanie przekroczona. Nie pytajcie się mnie ile, bo tego niestety nie wiem. Jak tylko coś się dowiem, w co wątpię, że się dowiem szybciej niż wy, to będę Was informowała. Może nie, może wtedy jak już będę mogła Was poinformować, to Was poinformuję, ale na dzień dzisiejszy już wiem, że 1 lipiec to jest ta data zmiany i to no niestety zmiany na gorsze. No ale teraz tak, dlatego ci, co się zastanawiają, działajcie, działajcie. Rat 0% już nie ma, niestety. Lecimy. Dlatego cały czas Was zachęcam, a ci, co mają Thermomixy, niech działają. Nie wolno, żeby one stały. Nie pozwalam na to. Dzisiaj co? Kotlety po kijowsku z masłem ziołowo-czosnkowym. Takie w nawiasie de volaille. Wiem, że one krążą po internecie, robią furorę, no to dlaczego mamy my ich nie zrobić? No to róbmy. Ja już je robiłam oczywiście, ale Wam nie nagrałam, więc nagram Wam dzisiaj. Stopień trudności, średni czas przygotowania 30 minut, całkowity 45 i tu mamy 6 porcji. Wiele Was trochę się skarży na te kotlety, że wypływa to masełko, więc ja postanowiłam, bo mi też faktycznie wypłynęło, więc ja postanowiłam trochę po swojemu znowu zrobić ten przepis, ale te pierwsze kroki są takie, jakie są i są dobre. Zaczynamy od tego, że wrzucamy ser parmezan albo grana padano pokrojony w 33 cm kawałki. Ja oczywiście żadnego z tych serów nie mam, tylko mam inny, Gouda chyba. Bynajmniej tak, 80 gramów sera pokrojonego na 3 cm kawałki. Wrzucamy do naczynia. Dobra, ja wrzucę trochę więcej. O, okej, nawet jest 100. No i ten ser musimy rozdrobnić. Zakładamy miarkę z pokrywą 10 sekund, obroty 9. W międzyczasie szykujemy No, w międzyczasie szykujemy inne produkty. Chciałam właśnie to powiedzieć, ale taki głośny jest. Dobra, ser mamy rozdrobniony. Przesypujemy go do naczynia jakiegoś. W moim przypadku jest to miseczka. O. Tam nie przejmujcie się, że trochę zostanie, to nie szkodzi. Dobra, i lecimy dalej. Teraz dajemy tak, do naczynia dajemy 100 gramów masła zimnego, pokrojonego na kawałki. Mamy tak, tak, no, jeszcze trochę. No, więcej niż pół kostki, czyli tu na pewno nie ma 200. Dobra, jest 107, tak zostawiamy. Do tego 2-3 ząbki czosnku, 1/2 łyżeczki soli. I tutaj z solą trzeba uważać, bo jak ja kiedyś zrobiłam te kotleciki, to były mega słone. Więc ja się tu ograniczę do takich troszeczkę tej soli, naprawdę. No i lecimy z ziołami. Natka pietruszki. Gdzie są moje nożyczki? A, wzięłam już sobie, przygotowałam. Natka pietruszki, 10 gramów. No, nawet nie będzie tu 10. Niby powinny być same te listki. O, jest 14, szok. I teraz tak, 10 gramów bazylii świeżej. Tylko listki. Wiecie co, ja sobie nie kupiłam bazylii, mam pod ręką koperek i stwierdziłam, że po prostu dodam ten koperek, bo będzie super z koperkiem też. Dobra, to odstawiamy. Nie wiem, czy wiecie, że na przykład takie koperkowe liście, jak zostają, takie łodyżki, warto je sobie wrzucić do wody, jak na przykład gotujecie ziemniaki. Tak, takie właśnie łodyżki, one dają smak koperku. Dobra, teraz tak mamy jedna, dwie gałązki tymianku świeżego lub liście lub suszonego. Ja tu tymianku nie, tu mam, nie mam, nie, to jest oregano. Więc ja tu tymianku nie daję, ale dam za to oregano, no właśnie, troszeczkę oregano. O, będzie fajny smaczek. No i dobra, zakładamy miarkę z pokrywą i to masełko nam się wyrabia 40 sekund, obroty 5. Także ja Was tu nie będę trzymała aż 40 sekund. Zobaczymy się, jak masełko już się wyrobi. No i lecimy dalej. Teraz to mamy przełożyć do innego naczynia. Masełko jest przepyszne, bo jest ziołowo-czosnkowe. Ten zapach to jest normalnie super sprawa. Wystarczy posmarować bułeczkę i można to jeść, słuchajcie. Dobra, ale ja tak, ja to przełożę. I teraz co z tym trzeba zrobić? Już Wam mówię. Już Wam mówię, bo już kończę przekładać. Dużo z tego nie wyszło jakoś bardzo. No ale to ma być na 6 porcji, czyli na 6 kotlecików. Dobra.
I teraz tak, to masełko musimy podzielić na 6 równych części. To właśnie mówiłam. Czyli tak pół i to na 3 części. 2, 3. I z tego robimy wałek. Długość 5 cm, średnica 1. Zobaczcie, taki wałeczek. Ja sobie robię te wałeczki i dam to do zamrażarki. To jest właśnie fajny sposób na to, żeby to nasze masełko też aż tak nie wyciekało. Zanim zrobimy te kotlety, to to masełko już się zdąży nagrzać, a tak zdąży się schłodzić. No to dobra, robię wałeczki, odstawiam do zamrażaleczki i zaraz do Was wracam. No i masełko już się chłodzi. Ja już tu przygotowałam kolejne kroki. Słuchajcie, nie myjemy naczynia. Nie ma konieczności mycia naczynia. Koniecznością jest odpalenie teraz piekarnika na 200 stopni. Wykładamy blachę papierem. No i teraz tak, ja sobie skorzystam z takiej kamionki. Słuchajcie, takie bardzo podobne kamionki są teraz za polecenie. Także jeżeli ktoś ma ochotę na piękną kamionkę, niech poleci mi, <laughs> potencjalnego klienta. Będziecie mieć kamionkę. Dobra, teraz tak, do środka dorzucamy nasz parmezan. W moim przypadku Gouda. Dobra, jest. Teraz dajemy, no i dzwoni jak zwykle telefon, nie w odpowiednim momencie, ale już. 500 gramów fileta z kurczaka. Nie, nie bójcie się, to nie żaden z Was, żadna z Was, ponieważ Wy macie podany inny numer do mnie. Ok, mamy filet z kurczaka, jedno jajo. Słuchajcie, naprawdę bardzo fajnie się robi te kotlety i są naprawdę smaczne. No jest trochę przy nich roboty, bo trzeba je podsmażyć, upiec. Dobra, 20 gramów bułki tartej. Oczywiście mam nadzieję, że bułkę i cukier puder już robicie sami. 1/2 łyżeczki soli. I tu też nie będę przesadzała z tą solą, dlatego że to też wszystko zależy od tego, jaki jest ser. Nieraz ten ser jest tak słony, że daje się we znaki. Pieprz jak najbardziej, niech one będą przyprawione, niby pół łyżeczki, ja to sobie tak sypnę na oko. Łyżeczka oregano, to jak najbardziej. O. Dobra, jest. No i co? I wyrabiamy. Aha, jeszcze możecie tu sobie dodać 1/2 łyżeczki cebuli suszonej, mielonej. Nie mam, nie dodaję. Zakładamy miarkę z pokrywą. 30 sekund, obroty 7. Będzie teraz głośno. Uwaga. Nie jest tak źle. No i teraz tak, wyciągamy to nasze mięso. No ja sobie tu wyjmę na talerzyk. Już Wam mówię, co tu dalej. Już się czas kończy.
No. Formujemy 6 takich no placków. No i ja sobie tu oczywiście gadam, a telefon przestał nagrywać. Ale dobra, już wiecie mniej więcej, o co chodzi. Wyjęłam mięso. Mięso mamy wyjęte. Teraz dzielimy to też na 6. Czyli na pół i z każdej mniej więcej waga powinna być 100 gramów każdy kotlet. Możecie oczywiście użyć sobie wagi. A nie, czekajcie, bo nie położyłam deski. Para. No i ważymy. No jest 112. No i dobrze. No i tak mniej więcej robimy z każdym kotletem. Tylko teraz tak. No właśnie. Już Wam mówię, co robię. Każdą porcję mięsa spłaszczyć zwilżoną dłonią. O. Zwilżoną dłonią spłaszczamy. O. I teraz tak. Ja tutaj się chwilę z Wami pożegnam, bo ja sobie przygotuję wszystkie 6 te kotlecików i będziemy robić dalej. Bo teraz tak już naprawdę dajemy masełko do środka. I dobrze trzeba to skleić, obsmażyć i będzie. Zaraz do Was wracam, jak już zrobię sobie te kotlety. Dobra, już zrobiłam swoje kotleciki. O, proszę bardzo. Są zrobione kotlety. Teraz, co robimy? Teraz, jak już mamy to... Aha, to już wszystko było zrobione. Nakładamy na tego naszego kotlecika masło. Ale wiecie co? Ja wpadam, one są już fajnie zamrożone, ale jeszcze obtoczę je w bułce tartej. O! I dodam tutaj kuleczki, dwie mozzarelki. Może nie do każdego, ale tak zrobię. I teraz te placki musimy bardzo dobrze te kotlety zwinąć, żeby właśnie nie było tak, że nam wypłynie masełko. Czyli musimy dobrze nad nimi popracować, z każdej strony ulepić. Ja jeszcze na koniec sobie obtoczę to w bułce tartej, dla pewności, że już będzie wszystko fajnie. I teraz musicie mnie posłuchać, bo już tego Wam nie pokażę. Odpalamy patelnię. Na patelni musi być dosyć dużo tłuszczu, żeby tak było, mniej więcej pół kotleta zakrywało. Obsmażamy z każdej strony 2-3 minuty. Najlepiej dać to na gorący tłuszcz. Obsmażamy 2-3 minuty i przerzucamy na naszą blaszkę. W moim przypadku będzie to ta kamionka. Także jak ja już sobie je poformuję, ja jeszcze je właśnie obtoczę w tej bułce. O, tu będzie jeszcze większa pewność, że mi to nie wypłynie. I to też musicie starać się robić jak najszybciej, bo to masło już się zaczyna przecież rozpuszczać. Także kochani, ja obsmażę te kotlety i Wam pokażę, jak wyglądają i no to jeszcze za chwilę. No.
No i teraz tak, 4 już tu mam podsmażone, zobaczcie, takie przybrązowione. 2 jeszcze się dopiekają. I teraz lecimy z tym do piekarnika. 200 stopni, między 15 a 20 minut, to też wiecie, zależy od piekarnika. No i tak naprawdę będziemy już degustować. A teraz, jakbyście chcieli... Aha, dwie ważne informacje. Jeśli podsmażacie na patelni te kotlety, nie wrzucamy wszystkich naraz. Wrzućcie jeden, po nie wiem, po niecałej minucie drugi, dlatego żeby nie obniżyć temperatury oleju, bo jak obniżycie, to potem może to spowodować właśnie, że masło wycieka. I druga sprawa. Jeśli chcecie do tych kotlecików zrobić sobie ryż czy ziemniaki, to akurat ten czas smażenia i ten czas pieczenia w piekarniku jest perfekcyjny do tego, żeby zrobić sobie dodatek do tych kotlecików. Nie mówię o tym, że surówkę się robi w 30 sekund, no to już powinna być ogarnięta. Dobra, zaraz do Was wracam za jakieś 20 minut. No i są gotowe kotleciki. Widzę, że i tak coś tam wyleciało z tego masełka, ale słuchajcie, mam tu jeden. Nie wiem, czy z niego wyszło coś, czy nie. Muszę go przekroić. Wow, patrzcie, jak się leje masełko, czyli jest. To, wow, widzicie to? To jest właśnie to. Przecudne kotleciki z masełkiem. I właśnie tą robotę tu robi też mozzarella. No i to o to zawsze mi chodziło. No to próbuję. No Jezu, już dostałam ślinotoku, słuchajcie. Bo to masełko jest przecudowne. No, teraz mogę. Świetna sprawa. Dobra, próba, uwaga. Nie no, dzisiaj to jest cud malina, słuchajcie. Mam już ziemniaki, mam jeszcze do tego... Do tego mam zrobioną jeszcze sałatę ze śmietaną. Obiad petarda. Ło! Proszę bardzo, kuszę, kuszę, kuszę. Pozdrawiam Was, lecę wcinać. Buziaczki, trzymajcie się i róbcie kotlety po kijowsku z masełkiem czosnkowym i ziołami. Pa!